Cześć! Dzisiaj coś dla miłośników gór. Ci, którzy jeszcze tego nie widzieli, ci, którzy szukają wrażeń na podjazdach. Mityczna góra ALPE D'HUEZ. Zapraszam na film.
Zaczynamy podjazd ALPE D'HUEZ od samego dołu, czyli tak naprawdę on zaczyna się od ronda. 21 zakrętów prowadzących z miejscowości Le Bout d'Oiseau do miejscowości górskiej ALPE D'HUEZ w departamencie Isère. Miasteczko jest jedną z największych stacji narciarskich, nie tylko. Jest tam masa single tracków, masa ścieżek zjazdowych, nie tylko dla kolarzy cross country, jak i dla kolarzy freeride'owych czy zjazdowych. Bardzo bogata miejscowość w bary, restauracje, masę wyciągów. Jeżeli chodzi o zimę, masę wyciągów, jeżeli chodzi o lato, oraz bogata miejscowość w bary, hotele i restauracje. Pierwszy tour zaczął się tam w 1952 roku i pierwszy tour historyczny wygrał Fausto Coppi. Po jego zwycięstwie dopiero po 24 latach wrócili tam po raz drugi. 21 zakrętów i 21 imion. Każdy zakręt nosi imię jednego zwycięzcy Wielkiej Pętli. Po zwycięstwie Lance'a Armstronga w 2021 roku liczba nazwisk przekroczyła ilość zwycięzców, więc jakby przekroczyła ilość zakrętów. Więc 21 zakręt nosi imię Fausto Coppi i Lance'a Armstronga. Cały podjazd ciągnie się 13,5 km dokładnego podjazdu o nachyleniu 7,9%. Rekord tego podjazdu w czasie 36 minut i 50 sekund zrobił w 1995 roku Marco Pantani. ALPE D'HUEZ nazywany też Górą Holendrów. Bardzo często słyszeliśmy o Górze Holendrów. Dlaczego? Dlatego, że od 1989 roku aż 8 wielkich etapów z 14 wygrali właśnie holenderscy zawodnicy. Do tego czasu żadnemu Holendrowi nie udało się już wygrać żadnego z etapów na Tour de France.
Całe miasteczko jest naprawdę świetnie rozłożone, świetna infrastruktura, bardzo malownicze, są świetne widoki z roweru, jak i ze samego szczytu. Możecie tam podjechać, zjeść wspaniały obiad, wypić kawę, ciastko i dopiero zjechać na dół. Naprawdę wspaniały asfalt, nie ma dziur. Samochody naprawdę tutaj bardzo uważają na rowerzystów. Jak widzicie, malownicze widoki. Serdecznie zapraszam, żeby ten podjazd koniecznie podjechać własnymi siłami.
Witam serdecznie. Jesteśmy na 1850 metrów nad poziomem morza. Tam, gdzie kończy się mityczny podjazd Tour de France na Alpe d'Huez. Podjazd ma długości 13,9 km. To, co widzieliście w filmiku na samym początku, czyli przyspieszone tempo podjazdu. Postaram się nagrać też zjazd w drugą stronę. Mamy kilka fajnych zakrętów. Też zobaczycie na filmiku w ikonce średnią podjazdu. Ona jest rozłożona na wiele punktów i na wiele segmentów procentowych, jeżeli chodzi o podjazd. Ten podjazd ciągnie się do miasteczka. To jest cała infrastruktura tak naprawdę dla narciarzy zrobiona. Podjazd Alpe d'Huez jest od wielu, wielu, wielu lat w Tour de France, w kilku różnych innych wyścigach, które się kręcą wokół. Tutaj macie na mapce ten podjazd, kawałek tego podjazdu i rozłożone miasteczko na szczycie. Czyli tak naprawdę, jak widzicie, to są głównie hotele, jak widzicie, wyciągi narciarskie, bary, hotele, restauracje. My akurat wyjeżdżaliśmy podczas trwania Gran Fondo na Alpe d'Huez. Jak teraz przechodziliśmy, no to już się ciągnie 10. godzina dla niektórych zawodników, więc naprawdę <laughs> długo, długo jechali ten etap. Zresztą też nie ma się co dziwić, bo podjazd jest bardzo wymagający i trudny. Jak oglądamy na Tour de France podjazd, widzimy, jak zawodnicy się męczą. No jest
Naprawdę co jechać, zresztą widzieliście na samym filmiku, że zabawy mają naprawdę, naprawdę dużo i naprawdę ciężkie segmenty są na tym podjeździe. Więc co? Pędzę pokazać Wam zjazd. Naprawdę polecam podjechać. To trzeba po prostu podjechać na rowerze, nie samochodem, bo samochodem to nie ma żadnego spektakularnego wow. Natomiast rowerem jest co robić i naprawdę trzeba to podjechać. Jeżeli ktoś ma ochotę spróbować sił, zapraszam na podjechanie tego, zobaczy na własne nogi, co tam się tak naprawdę dzieje z ludzkim organizmem. Mówię o samym podjeździe 13-kilometrowym, a nie etapie, który miałby 100 czy 150 czy 180 kilometrów, który miałby się właśnie w tym miejscu kończyć. Więc tak naprawdę samo przygotowanie do takiej jazdy jest bardzo trudne i generalnie przygotowanie fizyczne zawodnika, który ma podjeżdżać tak trudne i ciężkie góry, jest też bardzo specyficzne, bo wiadomo, nie możemy tutaj walczyć z kilogramami dużymi. Tutaj musimy mieć bardzo niski procent tkanki tłuszczowej, bardzo niewielką wagę zawodnika, a bardzo dużą siłę wytrzymałościową, czyli duże, długie, ciężkie górskie treningi tlenowe. To jest przede wszystkim najważniejsze, aby coś takiego zrobić i zbędny tłuszczyk na brzuszku nam w tym nie pomoże. Więc co? Ja pędzę pokazać Wam zjazd. Akurat jestem w czasie, gdzie podjazd jest przygotowywany pod Tour de France. Na szczycie już ładnie wiszą koszulki. Ładnie jest to wszystko przystrojone, ozdobione. Niestety na sam Tour de France tutaj nie będę, ale jadę w inne miejsce na etap obejrzeć sobie to jeszcze z bliska. Więc co? Miłego oglądania na zjeździe. Trzymajcie się. Pozdrawiam z Alpe d'Huez. Jeszcze rzut oka na tą infrastrukturę. Z tej strony mamy śnieg.
Tam na górze również mamy śnieg. Miejsca kamperowe. Ja do swojego kampera spylam, żeby nagrać Wam jeszcze zjazd. Pozdrawiam serdecznie. Miłego oglądania. Krótki film. Tutaj nie ma co dużo gadać. To po prostu trzeba podjechać. Trzeba sobie wjechać. Trzeba zobaczyć. I tyle. Pozdrawiam.
No i zaczynamy zjazd z Alpe d'Huez do miejscowości Le Bourg-d'Oisans. Do samego ronda, czyli tam, gdzie się tak naprawdę kończy ten podjazd. Jak mamy się czepiać, ten podjazd od ronda z jednej, z drugiej, z trzeciej strony ciągnie się w małym procencie jeszcze. Natomiast jest, jak widzicie, świetnej jakości asfalt, świetnie wyprofilowane zakręty i można się tu bujać, myślę spokojnie, że powyżej 80 na godzinę, bo jest się naprawdę gdzie rozpędzić. Kultura jazdy jest tutaj naprawdę wysoka, bo dziennie podjeżdża tutaj kilku, jak nie kilkunastu rowerzystów. Ilekroć jestem na tym podjeździe, podjeżdża go naprawdę rzesza ludzi. Widoki są fenomenalne. Jak widzicie tutaj na zjeździe dużo szczytów, dużo gór. Dlaczego to widać? Przede wszystkim dlatego, że góra jest dosyć łysa i te prześwity po boku naprawdę dają nam piękne widoki. Oczywiście przejeżdżamy przez takie malutkie miejscowości na tym podjeździe, takie malutkie, niewielkie zabudowania. Natomiast nie ma tutaj dużego ruchu samochodowego i można naprawdę w fajnym spokoju podjechać tą górę. Jest naprawdę fajna. Jak widzicie, cały czas ciągniemy zjazd. Te popękane linie są zalepione lepikiem, więc tak naprawdę nie czuć żadnego tyrpania. Tak jak widzicie, też w niektórych miejscach jest zupełnie położony, wymieniony nowy asfalt, więc można tutaj pędzić naprawdę srogo w dół. Podjazd, jak i zjazd fajny, wypić kawę, zjeść ciastko na górze i spokojnie, na luzie zjechać sobie z fajnymi prędkościami. Ja naprawdę polecam, trzeba to po prostu podjechać i zjechać. Koniecznie zabrać do kieszonki lub do torebki podsiodłowej kurtkę przeciwwietrzną, bo w dół naprawdę robi się zimno, różnica temperatur wysoka. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmów. Pozdrower!